Mam na imię Lisa i kiedyś wierzyłam, że mam wszystko na swoim miejscu. Zajmowałam prestiżowe stanowisko szefa marketingu, byłam w kochającym związku z moim mężem Ethanem i cieszyłam się stabilnym, wygodnym życiem. Byłam niezależna finansowo i dumna z tego, że sama radziłam sobie ze spłatą kredytu hipotecznego, co dodawało mi poczucia spełnienia. Rodzina była centralnym elementem naszej egzystencji. Młodszy brat Ethana, Brian, i ich matka, Amy, byli stałymi elementami naszego życia. Po stracie ojca wiele lat wcześniej, bracia byli oddani swojej matce, co bardzo podziwiałem. To było pokrzepiające i sprawiło, że jeszcze bardziej doceniłem Ethana za jego oddanie rodzinie. Amy początkowo wydawała się mnie akceptować. Podczas rodzinnych spotkań angażowała mnie w rozmowy o mojej pracy, często wspominając skinieniem głowy, marketing, co brzmi jak coś ważnego. Poczucie akceptacji i docenienia przez rodzinę Ethana było uspokajające i bardzo chciałam w pełni zintegrować się z ich bliskim kręgiem. Nasze wczesne lata małżeństwa były wypełnione radosnymi weekendami, świątecznymi posiłkami i spontanicznymi rodzinnymi wieczorami gier. Pamiętam jedno szczególnie żywe święto dziękczynienia u Amy, gdzie śmiech i rozmowy wypełniły pokój, tworząc ciepłą, integracyjną atmosferę. Dobrze było należeć do tej rodziny. Jednak zmiana nastąpiła podczas uroczystości sylwestrowej w Amy S. Uzupełniając kieliszek wina w kuchni, przypadkowo podsłuchałem rozmowę, która zaczęła zmieniać moją perspektywę. Amy kpiąco komentowała niedrogą sukienkę Julie w salonie, sugerując, że Julie, samotna matka robiąca wszystko, co w jej mocy, jest poza jej głębią, próbując grać z dużymi chłopcami. Ten incydent sprawił, że zakwestionowałam naturę dynamiki rodzinnej, którą podziwiałam. Dokuczanie, które kiedyś uważałem za nieszkodliwe, z czasem przybrało bardziej złośliwy ton. Amy często spotykała się z Ethanem i Brianem, by szeptać i śmiać się kosztem innych, robiąc złośliwe uwagi na temat różnych członków rodziny i przyjaciół. Bycie tego świadkiem stawało się coraz bardziej niekomfortowe. W pewną wielkanocną niedzielę osiągnęłam swój limit. Amy była w salonie, od niechcenia krytykując decyzje finansowe innego krewnego, kiedy nie mogłem dłużej się powstrzymywać. Wstając, skonfrontowałem ją z chamstwem jej uwag, mając nadzieję na obronę tych, którzy byli subtelnie zastraszani. W pokoju zapadła cisza, a Amy ostrym tonem sarkazmu odrzuciła moje obawy, sugerując, że jestem zbyt wrażliwa. W tym momencie spojrzałam na Ethana w poszukiwaniu wsparcia, mając nadzieję, że stanie po mojej stronie. Uświadomienie sobie, że moje niegdyś ukochane rodzinne spotkania miały ukryty podtekst podłości, było przygnębiające i skłoniło mnie do ponownej oceny dynamiki rodziny.
której kiedyś tak bardzo chciałam być częścią. Po rozczarowującej reakcji Ethana spotkania rodzinne stały się dla mnie męką. Często byłam odizolowana, popijając drinka, podczas gdy Ethan pozostawał przyklejony do boku swojej matki. Od czasu do czasu rzucał mi przepraszające spojrzenia, ale nigdy nie dołączył do mnie, by zaoferować wsparcie, którego potrzebowałam. Pewnego wieczoru, po kolejnej trudnej kolacji, skonfrontowałam się z nim. Dlaczego nigdy nie potrafisz się jej postawić? Zapytałam z frustracją w głosie. Ethan, wyglądając na zmęczonego, przeczesał dłonią włosy. To moja matka, Lisą. Czego ode mnie oczekujesz? Oczekuję, że powiesz jej, że jest okrutna. Oczekuję, że staniesz po mojej stronie, nalegałam. Ale nigdy tego nie zrobił, a ja zaczęłam wymyślać wymówki, by uniknąć tych bolesnych rodzinnych wydarzeń, powołując się na nagłe kryzysy w pracy lub migreny. Wszystko, by uciec od szorstkich szeptów i zimnych spojrzeń. Kiedy myślałam, że nasza sytuacja nie może być już bardziej napięta, życie rzuciło nam znaczący zwrot. Byłam w ciąży. Odkrycie ciąży pozostawiło we mnie mieszankę emocji, trzymając test drżącymi rękami i wołając Ethana, który przybiegł w pośpiechu, zaniepokojony, malując swoje rysy. Kiedy pokazałam mu test, jego reakcja, mieszanka szoku i ulgi, dała mi krótką nadzieję, że być może to nowe życie naprawi rosnące między nami pęknięcia. Ciąża nie okazała się jednak łatwa. Zmagałam się z ciągłymi mdłościami i zawrotami głowy, z wiszącą nade mną groźbą poronienia, która zmusiła mnie do odpoczynku w łóżku. A ostatecznie do rezygnacji z pracy, gdy mój stan się pogorszył, a wzrok zaczął się pogarszać, co było rzadkim, ale potencjalnie trwałym powikłaniem. W tym trudnym czasie czułam, że Ethan coraz bardziej się oddala, często wracając do domu późno, jeśli w ogóle. Zostawiając mnie samą z moimi wyzwaniami. Dzień mojego zaplanowanego cesarskiego cięcia nadszedł wcześniej niż oczekiwano ze względu na moje problemy ze wzrokiem, przez co poród naturalny był zbyt ryzykowny. Leżąc na stole operacyjnym, wypełniona mieszanką strachu i oczekiwania, poprosiłam o Ethana, ale pielęgniarka powiedziała mi, że postanowił poczekać na zewnątrz. Sama operacja przebiegła gładko, a usłyszenie pierwszego płaczu mojego syna było transcendentnym momentem, wypełniającym mnie przytłaczającym przypływem miłości. Jednak radość była krótkotrwała, ponieważ Ethan w końcu pojawił się na sali pooperacyjnej, a jego dyskomfort i irytacja były ledwo ukryte. Lisa, musimy porozmawiać. To nie jest w porządku, zaczął nagle. Jego słowa, odrzucające konieczność mojej operacji i ubolewające nad obecnością mężczyzn podczas porodu jako sprzeczną ze starymi normami, uderzyły we mnie głębokim bólem. Kiedy wyszedł, twierdząc, że środowisko szpitalne to dla niego za dużo, zostałam sama.
Otrząsając się nie tylko z jego słów, ale także z rzeczywistości naszej sytuacji. Kolejne tygodnie były mgiełką nieprzespanych nocy i ciągłego karmienia, a obecność Ethana stawała się coraz rzadsza, pozostawiając mi samodzielne poruszanie się po trudnych wodach nowego macierzyństwa. Odkąd urodził się nasz syn, Ethan ledwo pomagał w opiece nad nim i często narzekał. Możesz go uciszyć? Warknął, gdy nasze dziecko płakało przez całą noc. Staram się, odpowiadałam. Mój głos był ciężki z wyczerpania. Ethan ząbkuje. To go boli, ale Ethan nie ma do tego cierpliwości. Skupiasz się tylko na dziecku. A co ze mną? Co z naszym życiem seksualnym? Byłam zdumiona jego brakiem zrozumienia i współczucia, zwłaszcza że wciąż dochodziłam do siebie po poważnej operacji i miałam minimalną ilość snu. W miarę jak tygodnie zamieniały się w miesiące, niezadowolenie Ethana tylko rosło. Pewnego wieczoru, gdy próbowałam uspokoić nasze wybredne 7-miesięczne dziecko, stwierdził bez ogródek. Musisz wrócić do pracy. Byłam w szoku. Co? Ale dziecko, zaczęłam. Zatrudnimy nianię, przerwał. Nie możemy tak dalej żyć, Lisą. Potrzebujemy pieniędzy. Mimo że chciałam argumentować, że nasz syn mnie potrzebuje i że nie jestem gotowa na powrót do pracy, stanowcze spojrzenie w jego oczach mnie uciszyło. Z ciężkim sercem zaczęłam szukać pracy. Znalezienie pracy z moim pogorszonym wzrokiem było wyzwaniem. W końcu udało mi się znaleźć pracę w mniejszej firmie, choć wynagrodzenie było niższe niż wcześniej. Kiedy poinformowałam o tym Ethana, jego reakcja była przewidywalnie lekceważąca. To wszystko szydził. Płacimy za to niani, łzy napłynęły mi do oczu. Staram się jak mogę, Ethan. Nie jest łatwo z moim wzrokiem, powiedziałam błagalnie. Wymówki mruknął, odchodząc. To był początek mojej nowej rzeczywistości. Pędzenie do pracy każdego ranka, poczucie winy, że zostawiłam dziecko z nianią, zmaganie się przez cały dzień z ograniczonym wzrokiem. A potem powrót do domu z urażonym mężem i synem, który desperacko potrzebował mojej uwagi. Czas mijał w mgnieniu oka na pracy, opiece nad dzieckiem i rosnącym napięciu w domu. Zanim się obejrzałam, minęły 3 lata od narodzin mojego syna. Pomimo trudności, bardzo go ceniłam i znajdowałam radość w jego kamieniach milowych. Spotkania rodzinne nadal były stresujące, szczególnie z powodu zachowania Amy. Odgrywała rolę troskliwej babci, gdy inni patrzyli, ale jej brak zainteresowania był oczywisty. Chodź do babci, mówiła słodkim głosem, wyciągając ręce w stronę mojego syna. On jednak trzymał się mnie, odwracając twarz od kobiety, którą ledwo znał.
Wyraz twarzy Amy był kwaśny. Co mu o mnie mówiłaś? Syczała oskarżycielsko. Nastawiasz mojego wnuka przeciwko mnie. Próbowałbym wyjaśnić, zmęczony. On po prostu nie zna cię dobrze, Amy. Gdybyś odwiedzała go częściej. Odcięła się, nie waż się zwalać winy na mnie. I poszła poskarżyć się Ethanowi. Wtedy, w zwykły wtorkowy poranek, mój świat po raz kolejny został wytrącony z równowagi. Trzymając test ciążowy z bijącym sercem, zobaczyłam pozytywny wynik. Ogarnął mnie strach. Moja pierwsza ciąża była tak trudna, a moje zdrowie tak zagrożone. Czy moje ciało poradzi sobie z kolejną? Kiedy poskładałam w całość oś czasu, zdałam sobie sprawę, że jestem już w pierwszym trymestrze. Wydawało się, że decyzja została podjęta bez mojej pełnej świadomości. Z drżącymi rękami zadzwoniłam do Ethana do pracy, by podzielić się nowiną. Jego odpowiedź była lakoniczna. O co chodzi? Zapytał z nutą zniecierpliwienia w głosie. Ethan, jestem w ciąży. Powiedziałam, mój głos się załamał. Na drugim końcu linii nastąpiła przerwa. Potem, lekceważąco, Lisa, jestem zajęty. Porozmawiamy później. Tylko nie rzucaj pracy, dobrze. Nie możemy sobie na to pozwolić. Linia się urwała, a ja wpatrywałam się w telefon, czując się bardziej odizolowana niż kiedykolwiek. Na szczęście ta ciąża była mniej uciążliwa niż moja pierwsza. Poranne mdłości były znośne, a mój wzrok pozostał stabilny, co pozwoliło mi kontynuować pracę. Byłam zdeterminowana, by wspierać moją powiększającą się rodzinę. Jednak w miarę jak rósł mój brzuch, odległość między Ethanem a mną zdawała się jeszcze bardziej zwiększać. Coraz więcej czasu spędzał w domu swojej matki, często wracając do domu późno. Pewnego wieczoru, wyczerpana zarządzaniem naszym maluchem i ciążą, poprosiłam Ethana o pomoc, gdy przechodził przez drzwi. Hej, możesz poczytać mu bajkę? Jestem wykończona, powiedziałam, mając nadzieję na jakąś pomoc. Ethan spojrzał na nas, a potem na zegarek. Nie mogę. Obiecałem mamie, że pomogę wynieść meble. Nie czekaj. Po tych słowach odszedł, zostawiając mnie samą z naszym synem i moimi łzami. W siódmym miesiącu ciąży przygotowywałam się do święta dziękczynienia. Po południu zaczęli przybywać goście, w tym moi rodzice.
którzy natychmiast włączyli się do pracy. Dom wypełnił się pocieszającym szumem rozmów i śmiechu. Tuż przed kolacją ponownie zadzwonił dzwonek do drzwi. To był Brian, młodszy brat Ethana, i nie był sam. Wszyscy, to jest Christine, oznajmił Brian, przedstawiając swoją narzeczoną. Nastrój w pokoju zmienił się w radosne gratulacje. Amy pojawiła się wkrótce potem, a jej oczy rozbłysły na widok Christine. Przez całą kolację obsypywała Christine uwagą, pytając o jej pracę jako menadżera w Krajowym Banku. Jak prestiżowo, Amy trysnęła, wyraźnie pod wrażeniem. Następnie, głośniejszym głosem, który wszyscy mogli usłyszeć, Amy powiedziała, że Christine zarabia tutaj 220 tysięcy dolarów miesięcznie. O takiej synowej zawsze marzyłam. Inteligentna, piękna, odnosząca sukcesy. Jej słowa mnie zabolały, zwłaszcza gdy rzuciła mi ostre spojrzenie, dodając, że w przeciwieństwie do niektórych ludzi, którzy mogą tylko rodzić dzieci i hodować biedę, poczułam, jak moje policzki rozgrzewają się z upokorzenia. Moja matka szarpnęła się obok mnie, gotowa mnie bronić, ale delikatnie ją powstrzymałam, nie chcąc eskalować sytuacji. Wiesz, kontynuowała Amy, a jej głos był tak słodki. Może dokończymy ten uroczy wieczór w tej nowej restauracji w centrum? Mój poczęstunek, oczywiście. Zanim zorientowałam się, co się dzieje, Amy wraz z Ethanem, Brianem i Christine zmierzali do wyjścia. Ethan nawet się nie obejrzał. Odejście wyssało świątecznego ducha z pokoju i wkrótce inni goście zaczęli wychodzić, oferując cienkie wymówki. Zostali tylko moi rodzice, którzy byli cichym wsparciem w nagle cichym domu. Odmówiłem jednak ich pomocy, nalegając, że oni również muszą odpocząć. Gdy wyszli, opadłam na kanapę, zalewając się łzami. W miarę jak mijały godziny, moje szlochy odbijały się echem w cichym domu. Moje dłonie spoczywały na rosnącym brzuchu, zagubiona w myślach o tym, jak moje życie doprowadziło do tego punktu. Zbliżał się świt, gdy usłyszałam skrzypnięcie otwieranych drzwi wejściowych. Ethan wpadł do środka, cuchnąc alkoholem i dymem papierosowym, bez słowa kierując się prosto do naszej sypialni. Drżącymi rękami podniosłam telefon i przejrzałam media społecznościowe. Tam, na serii zdjęć, Amy, Ethan, Brian i Christine uśmiechali się do siebie w ekskluzywnym klubie nocnym. Podpis UQ, najlepsze święto dziękczynienia w historii z moją prawdziwą rodziną. Gdy zbliżał się termin porodu, wypełniła mnie mieszanka podniecenia i niepokoju. Lekarze zaplanowali kolejne cesarskie cięcie, biorąc pod uwagę krótki odstęp czasu od mojego ostatniego. Mimo że starałam się skupić na narodzinach naszego nowego dziecka, moje myśli zaprzątały wątpliwości dotyczące Ethana. Pewnego zimowego popołudnia zauważyłam Ethana rozpakowującego torby pełne letnich ubrań.
Zdezorientowana zapytałam. Co to wszystko ma znaczyć? Właśnie zobaczyłem dobrą wyprzedaż. Pomyślałem, że odświeżę swoją garderobę. Odpowiedział, unikając mojego spojrzenia. Nie do końca mi się to zgadzało, ale mając dziecko w drodze, odsunęłam swoje podejrzenia na bok. Pilnie oszczędzałam, upewniając się, że wystarczy nam na kredyt hipoteczny, rachunki, a nawet opiekunkę dla naszego czterolatka. Na szczęście moje miejsce pracy zatwierdziło 3 miesiące bezpłatnego urlopu. 5 dni przed planowanym cesarskim cięciem wybuchł chaos. Odpoczywałam, gdy Ethan i Amy wtargnęli przez drzwi, pilnie stawiając kroki. Podążając za nimi do naszej sypialni, znalazłam Ethana pośpiesznie pakującego nowe ubrania. Ethan, powiedziałam, mój głos wzrósł z paniki. Co ty wyprawiasz? Wszyscy jedziemy na wesele Brianne na Hawaje, odpowiedział kurtuazyjnie. Ale moje cesarskie cięcie jest za 5 dni. Kto zajmie się naszym synem? Zaprotestowałam. Ty sobie poradzisz. Zawsze sobie radzisz, powiedział chłodno Ethan, zapinając walizkę. Zanim zdążyłam wypowiedzieć kolejne słowo, on i Amy wyszli przez drzwi, zostawiając mnie w oszołomionej ciszy. Rzeczywistość uderzyła we mnie jak fala przypływu. Gorączkowo sprawdziłem nasze wspólne konto, puste. Wszystkie pieniądze, które zaoszczędziłam, przepadły. Drżącymi palcami zadzwoniłam do Ethana. Co? Warknął, gdy w końcu odebrał. Pieniądze. Wszystkie nasze oszczędności, gdzie one są? Jąkałam się. Po chwili jego zimny śmiech wypełnił moje ucho. Potrzebowaliśmy ich na prezent ślubny dla Brianne. Nie bądź taka chciwa, Lisą. Potem linia się urwała. Nagle ostry ból przeszył mój brzuch. Spojrzałam w dół i zobaczyłam, że u moich stóp tworzy się kałuża. Odeszły mi wody. Ogarnęła mnie panika, gdy zdałam sobie sprawę z bezpośredniego zagrożenia dla blizny po cesarskim cięciu. Ściskając jedną ręką telefon, a drugą brzuch, zadzwoniłam na pogotowie. W szpitalu panował istny wir. Lekarze krzyczeli, maszyny piszczały. Obudziłam się kilka godzin później, słysząc delikatne pikanie monitorów. Nade mną unosiła się zalana łzami twarz mojej matki. Lisa wyszeptała, ściskając moją dłoń. Wszystko w porządku, z dzieckiem wszystko w porządku. Powoli docierała do mnie rzeczywistość tego, co się stało. Prawie straciłam życie. Prawie straciłam dziecko. 5 dni po cesarskim cięciu czułam się zaskakująco odporna, zarówno fizycznie, jak i emocjonalnie.
Lekarze byli pod wrażeniem mojego powrotu do zdrowia i szybko dali mi zielone światło na powrót do domu. W tym czasie Ethan nie pofatygował się zadzwonić ani razu, by sprawdzić, czy żyję, ani zapytać o swojego nowego syna. W tym momencie zdałam sobie sprawę, że nasze małżeństwo nieodwołalnie się rozpadło. Skontaktowałam się z moimi rodzicami, pytając, czy mogłabym tymczasowo u nich zamieszkać. Natychmiast powitali mnie i moich chłopców, oferując nie tylko miejsce do zamieszkania, ale także wsparcie emocjonalne, którego rozpaczliwie potrzebowałam. Podczas gdy oni zajmowali się swoimi wnukami. Ja skorzystałam z okazji, by odpocząć i rozpocząć poszukiwania prawników rozwodowych, zbierając jednocześnie niezbędne dokumenty finansowe. Tydzień po wyjściu ze szpitala Ethan w końcu zadzwonił. Zignorowałam jego pierwsze 5 połączeń, odbierając dopiero przy trzeciej próbie. Gdzie ty do cholery jesteś? Dlaczego nie macie w domu? Zażądał, jego głos był mieszanką gniewu i zmieszania. Spokojnie odpowiedziałam. Jestem w domu moich rodziców z naszymi synami. Złożyłam pozew o rozwód. Reakcja Ethana była mieszanką niedowierzania i kpiny. Rozwód. Żartujesz sobie ze mnie. Po tym wszystkim, co dla ciebie zrobiłem, zaśmiał się gorzko. Wszystko, co zrobiłeś. Odparłam z rosnącym gniewem. Na przykład porzucając mnie tuż przed porodem lub kradnąc nasze oszczędności. Och, pogódź się z tym, zadrwił lekceważąco. Oddam ci pieniądze. Żaden problem. Tak naprawdę to nawet nie chcę cię więcej widzieć. Wiesz dlaczego? Bo będę bogaty. Opowiadał o ofercie pracy od nowej żony Brianny. Christine, która obiecała uczynić go bogatym ponad wszelką miarę dzięki nowemu przedsięwzięciu finansowemu. Nigdy we mnie nie wierzyłaś, Lisą, splunął. Zawsze mnie powstrzymywałaś. Cóż, zgadnij co, teraz jestem wolny. A ty? Jesteś tylko nieudacznikiem, który nie potrafi dostrzec potencjału, gdy ten jest tuż przed nim. Postępowanie rozwodowe było zaskakująco szybkie. Ethan nie kwestionował zbyt wiele. Zwrócił zabrane pieniądze i zgodził się płacić alimenty. Ponieważ to ja spłacałam kredyt hipoteczny, czego dowodem były wieloletnie wyciągi bankowe, sędzia bez wahania przyznał mi dom. W dniu, w którym przeprowadziłam się z powrotem do mojego domu, Ethan był tam, pakując swoje ostatnie rzeczy. Uśmiechnął się szyderczo, gdy weszłam z naszym dzieckiem i maluchem u boku. Ciesz się tym śmietnikiem, póki możesz, szydził, niosąc pudło. Wkrótce będę w rezydencji, pławiąc się w gotówce. Zobaczysz, co cię ominęło. Gdy wyszedł, ogarnęło mnie głębokie poczucie ulgi. Dom wydawał się większy.
Jaśniejszy i wolny od cienia jego obecności. Półtora roku później życie moje i moich synów nabrało nowego rytmu. Wróciłam do pracy i znalazłam równowagę między karierą a macierzyństwem. Nie zawsze było łatwo, ale byliśmy zadowoleni, zdrowi i dobrze się rozwijaliśmy. Pewnego zwykłego wtorku mój telefon zabrzęczał wiadomością, która sprawiła, że opadła mi szczęka. Lokalny bankier ujawnił swoje oszustwo, pozostawiając rodzinę w ruinie. Artykuł szczegółowo opisywał szokujący skandal z udziałem Christine, która prowadziła skomplikowany przekręt. Przekonała Ethana, Brianę i Amy do zainwestowania w nieistniejącą firmę finansową, zaciągając ogromne pożyczki, co doprowadziło ich do ruiny finansowej. Zastawili nawet dom Amy, inwestując każdego centa w to fikcyjne przedsięwzięcie. Christine, jak się okazało, wcale nie była bankierem. Biuro, które im pokazała, było jedynie krótkoterminowym wynajmem, elementem jej wielkiego oszustwa. Zniknęła z milionami, pozostawiając po sobie jedynie sfałszowane dokumenty i zrujnowane marzenia. Na domiar złego odkryłem, że zaciągnęli również dodatkową pożyczkę na sfinansowanie ekstrawaganckiego ślubu Brianny i Christine na Hawajach. Wydarzenie, na które Ethan nas porzucił. Gdy przeczytałam szokujące szczegóły, ogarnęła mnie mieszanka emocji. Zaskoczenie, niedowierzanie i muszę przyznać, że odrobina zemsty. Skutki były druzgocące. Nie mogąc spłacić ogromnych długów, stracili wszystko. Dom Amy, ich samochody, a nawet rzeczy osobiste zostały zajęte przez wierzycieli. Zostali z niczym oprócz przytłaczającego długu. Dowiedziałem się pocztą pantoflową, że Amy uciekła się do pracy jako kasjerka, ledwo zarabiając wystarczająco dużo, aby pozwolić sobie na małe mieszkanie i artykuły spożywcze. Ethan i Brian znaleźli się w tragicznej sytuacji, a ich marzenia o dobrobycie i sukcesie zostały całkowicie zniszczone. Poczułam głęboką ulgę, że rozwiodłam się z Ethanem, kiedy to zrobiłam. Oszczędzając moim dzieciom i sobie finansowej ruiny, która ogarnęła rodzinę mojego byłego męża. Kiedy myślałam, że mam już za sobą te burzliwe wydarzenia, zadzwonił mój telefon. To był numer Amy. Wbrew rozsądkowi odebrałam. Lisa, odezwał się głos Amy, nieśmiały i niepodobny do jej zwykłego władczego tonu. Potrzebujemy twojej pomocy, błagała, pytając, czy mogliby z nami zostać. Dzieci potrzebują ojca i babci, nalegała. W takich chwilach nie można odwracać się od rodziny. Wziąłem głęboki oddech. Wspomnienia dawnych krzywd powróciły. Upokorzenia związane ze świętem dziękczynienia, kiedy zostałam sama, będąc w ciąży i na skraju porodu, a także te wszystkie razy, kiedy mnie lekceważyli i odrzucali. Rodzina. Odpowiedziałam stanowczym głosem.
Nie martwiłeś się o rodzinę, kiedy zostawiłeś mnie samą, w ciąży i w niebezpieczeństwie. Nie troszczyłeś się o rodzinę, kiedy pomagałeś ukraść moje oszczędności. Nie troszczyłeś się o rodzinę, kiedy mnie obrażałeś. Amy próbowała mi przerwać. Ale kontynuowałam. Przykro mi z powodu tego, przez co przechodzisz, Amy, ale nie jestem odpowiedzialny za wybory dokonane przez ciebie, Ethana i Brianę. Moim priorytetem są moje dzieci i nie mogę narażać ich na niestabilność, którą sami na siebie sprowadziliście. Proszę, nie kontaktuj się z nami więcej. Zakończyłem połączenie i natychmiast zablokowałem jej numer. Gdy odłożyłem telefon, ciężar zdawał się spadać mi z ramion. To był wreszcie prawdziwy koniec.